Cześć, z tej strony miilix i dziś znowu gramy w The Foresta, tak. Ten odcinek pewnie będzie krótszy. Czy na serio zjadłeś całe mięso?
Wziąłem ci tam dwa mięso.
No to nie ma.
<laughs> Po co? No zaraz się ugotują.
Ok. To chodźmy ścinać drzewa.
No, szybko, póki jeszcze nie ma nocy.
A, dopiero, dopiero jest dzień. W tym, w tym odcinku chyba nam się uda.
Wiem, wiem. Ale wiesz, lepiej dmuchać na zimne.
Ym, masz jakąś linę?
Mm, nie.
To rób liny, bo będą nam potrzebne. I to aż cztery. Czyli pięć, pięć szmatek na jedną, to znaczy, że dwadzieścia potrzebujemy. Mi głód spada. Szybko!
A co ja zrobię ten? Ja nie zrobię, bo mam dużo ten. Kamienia.
No to ty rób. Ale tutaj jelonek leży zabity. Przez moje drzewo został zabity.
Wiem. Nie, ja go wczoraj zabiłem.
Serio?
No.
Skuruję. Mi spada tak wszystko. Będziemy mogli go powiesić. Mam nadzieję, że zostawmy go tu.
<laughs> Możesz sobie zjeść.
Jest? Jem. Chyba zjadłem jakąś coś.
Ej, mam aloes.
Jak aloes.
No aloes.
Okej, piję drinka. Dobra, musimy oszczędzać te drinki. Bardziej.
Dobra, dawaj. Musimy się skupić na tym.
Na robieniu. Potrzebujemy szmatek.
Hmm?
A nie, nie potrzebujemy. To ja idę poszukać patyków. O, patyki są koło nas. Myślałam, że potrzebujemy szmatek, bo na początku było, że potrzebujemy. A nie, to nie są patyki. My tak naprawdę największy problem mamy z patykami. Mam dwa.
I wiesz co? Mm. Gdzie to było?
Co?
O! To się nam przyda.
Co się nam przyda? Zrobiłeś ławkę? A, myślałam, że zrobiłeś ławkę.
Nie. O! Sanie na drewno.
No, no to...
Miilix!
Co?
Jelonek.
Ale faktycznie.
Ty się już wystraszyłeś. <laughs> Zakładając.
Nie, bo nie, ja byłem spokojny.
Tak naprawdę kanibal to nic nie robi. Jak, jak my jesteśmy razem, no to ten. Jak jest dwójka, to kanibal nie chce podchodzić tak zbyt bardzo.
No.
Tu, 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 tu. Spadaj. Pół. Okej, ścinam wszystkie drzewa. Te sanie tak naprawdę najpierw musimy zebrać cztery patyki yy, na ten domek, bo domek jest ważniejszy.
Wiem, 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 wiem.
A te sanie to w ogóle mam taki problem z patykami, że będzie trudno.
Ja mam dużo patyków.
To, to dokończ dom.
Dobra. To ty już sanie buduj.
Bo tam potrzebujemy.
Buduj sanie.
Dobrze, to ty dokończ trzy patyki są na dom.
Ile? Już.
Trzy.
Zaraz sanie. Kurde, zabrakło trochę. Kanibal, wódz.
O dwóch.
X.
No idę, idę.
Dwóch.
Idę, idę, idę.
Trzech. Trzech.
Nie gadaj.
Wódz. Jeszcze.
Skąd wiesz?
Bo widzę, że ma dwie czaszki nad głową. Chodź tu.
Zabijemy wodza, to się rozproszą. Jak się celuje? A, tak się celuje z łuku. Fuck.
Nie ma.
Assassin's Creed.
O, dobrze.
Uhuhu. Wódz to.
Ej, kurde, kanibal.
Rozbiegają się. Ciężkie jest to.
Dobra, ja idę wodę.
Trafiony. Oj, trochę złe miejsce. Ty, oddaj mi strzałę.
Dobra, on bije tam, on może bije. Co jest?
Prawie. Nie mogę marnować strzału.
Kurde. No nie, zniszczył mi pancerz cały.
A mój mi jeszcze nie. Yy, idę po inną broń.
Dobra, uciekli. Uciekli.
No bo jak zabijesz tego wodza, no to uciekają.
On prawie został zabity, on nie został zabity.
Ile to sani potrzebujemy?
Dobra, bierz drewno.
No zobacz, jak ja tutaj ściąłem.
Nie widzę, widzę. Ej, musimy ten, to ciało spalić.
To pal.
Kurde, nie trafiłem.
Nie zabijaj jelonka.
Nie był jelonek akurat.
Skąd mam wziąć dwie kości?
Dwie kości chcesz?
No.
Zaraz będą. Poleciało właśnie.
No, bo ja nie dostaję w ogóle nic z tych ciał. Z tymi patykami mam wielki problem. Wiesz, że ten kanibal za chwilę tu wróci?
No. Wiem, wiem.
O, jelonek. No jak to leci?
Wiedziałem. A, a.
Przecież to leci tak do góry. Ile jeszcze? Chyba mało. Jeszcze dziewiętnaście. No co polujesz?
Myślałam, że to była ryba, ale mi się przewidziało.
TikToki z The Foresta nie działają jednak. O.
Jakie... Jakie... Jakie TikToki?
Nie, ja sobie siebie żartuję. Jeszcze mało, mało, siedemnaście. A resztę dokończymy w następnym odcinku, który odbędzie... No tak. A tata mi zrobi kanapkę.
Ej, miilix.
piętnaście. Co?
A, mam pytanie do ciebie.
No.
E, czy ty jakby
Jest.
możesz robić live'y?
Tak.
Możesz?
Jak każdy youtuber. Ostatnio też dostałam opcję do robienia shortsów, tylko nie umiem, umiem, nie umiem tego robić.
No dwa.
Jakbym umiał, to bym robił shortsy i by się pojawiały na kanale. Z na przykład y, jak ja twerkuję, jak koledzy twerkują, jak y, super youtuberzy twerkują i inne takie rzeczy.
Co?
Ale muszę to rozgryźć. Albo przyślijcie mi w komentarzu y, link do gościa, który pokazuje, jak, jak robić shortsy, bo mi się nie chce tego uczyć tak zbyt bardzo. Nie wiem, ja już ostatnio nie, nie. Ostatnio jest mój... O, mam tylko trzy, trzy strzały. Oj, będę, będę musiał pozbierać.
Mm.
Szybko zetnę te drzewo.
Leci, leci, leci. Kolejny, kolejny, szybko. Ile ty tutaj kłody zostawiłeś?
Kanibal.
Nie, no, a nie mówiłem, że wróci?
Kanibale. A to nie jest wódz.
To nie wódz. A to sam wódz uciekł.
No, wódz uciekł.
A ja myślałam, że... Ona...
No bo chłopie, on dostał trzy rundy.
Jak ona od razu umarła od jednej dzidy?
Cholera.
Przecież dzida zadaje cztery...
No chłopie, moja jest rozleczona.
No i co z tego? Fuck.
Zginął. Pal ciało, pal ciało. Bierz to i od razu palimy. Gdzie jest drugie? Miilix.
Co?
Gdzie jest drugie?
Nie wiem. Szukam mojej dzidy jak na razie. Bo gdzieś rzuciłem, no i...
Tu jest, dobra.
Ile tu jelonków? One chyba nas lubią.
Dobra, jeszcze trochę krót.
Jeszcze minimalnie troszeczkę.
Dobra, trzy patyki masz?
Nie. Nie mam chyba ani jednego.
Ja.
Wszystkie już wykorzystałam. A tutaj mamy chyba jeziorko do picia. Stamina mi się skończyła.
Nie wiem, zobacz. Mi też.
Kolejny. O, są kości. Ja biorę, ja biorę. Ja potrzebuję.
Chodź, weź, weź, weź. Mam już na sanie jak coś. Dobra, chodź.
Um. A, no tak. Chciałam ulepszyć moją dzidę, a ja nie mam dzidy.
Ja.
Muszę poszukać mojej dzidy. O, tutaj jest moja dzida.
Miilix, patrz na moje strzały. Ja mam skoś.
Dlaczego moja dzida się zapadła pod ścianę?
Nie wiem, moje też się zapadło raz. Dobra, chodź.
Mm-hmm. A mogę jej tutaj dać kamyki. Ale jestem fajny. Mm.
Dawaj tu, dawaj do mnie. C. I ścinamy drzewa.
Co? Ale jak ja ci zrobię takiego trolla. Ej, kanibal, kanibal! Kanibal.
Gdzie? Gdzie?
Tutaj.
Gdzie?
No tu był.
Nie.
No był, zaatakował mnie. Jest nagrane.
Robię sobie dzidę, a następnie ją ulepszam.
Kanibal jest kanibal, no. Już go nie ma. A nie, jednak jest. Miilix, pomóż. Gdzie to zgubiłem?
No Jezu.
Już mam. Już zabity.
Jak to jest... A, trzy kości potrzebuję. Ulepszyłam.
Już zabiłem. Co jest?
Ale ja chciałam sobie ulepszyć.
Ja już zabiłem tego kanibala. Ej, gdzie jest nasze ognisko?
Nie wiem.
Miilix?
Chyba, chyba się, że ten popsuło.
Co żeś zrobił?
No one się psuje. Może się popsuć.
Kto wbił?
Ale co?
O, nie ma.
Ktoś wbił na Discorda?
No. Miilix, nagrywasz jeszcze?
No. Dokończmy domek.
Stop. Weź, weź poczekaj chwilę, bo, bo Miilix odcinek nagrywa.
Calm down. Jezu. Dobra, fajnie nam dołączyli. Oni lubią nigerków. Dobra, będzie odcinek z robienia nigerków. No i gdzie ty to bierzesz?
Tu.
Co jest?
Co?
Popsuło się.
Coś, coś ty zrobił.
Driftowałem.
Patrz. Naprawiłem.
Dokończmy. I pięć nam brakuje. Trzech.
Ja.
I jeszcze jedno drzewo.
Ej, masz dwa patyki? Albo dwa kamienie?
Nie.
Nie, trzy. Dwa kamienie masz?
Mam jedno, mam jedno. Szybko. Kończymy, kończymy, kończymy. Jak najszybciej.
Czekaj, Bartek. Dwa patyki szybko.
Nie mam. Jeszcze. Jeszcze dwa.
Dwie kłody.
Jeszcze dwie kłody. Ścinamy, ścinamy jak najszybciej jedno drzewo. Które ścinamy? Te tutaj, te małe, te małe. Razem ścinamy te małe.
Nie, to jest zły pomysł.
Tym, że tak, ej, muszę kończyć. Uff. I przed tym mnie zabijasz. Szybko, szybko, szybko.
Drzewo.
Ej, jak, ja chcę, ja chcę kłaść ostatnią kłodę. Daj mi os- ułożyć ostatnią kłodę.
Dobra.
Wyrzuć jedną. Wyrzuć jedną. Wyrzuć.
Okej. Kończymy nasz domek. A mogę na niego wejść? Nie, nie mogę.
Nie. Dawaj, kończ.
I po kłodzie. Koniec. Let's go!
Go!
Pływamy. Płyń.
Wyruszam. Już.
Nie w tą stronę. Let's go! A tu można spać? Tu nie można spać. Nie gadaj, że tu nie można spać.
Dobra. Chodź.
I takim miłym akcentem kończymy ten odcinek. Widzimy się w następnym odcinku. Hej!